Every minute slipping by, even when I close my eyes.
Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z tygodniowym vlogiem, a przynajmniej postaram się, żeby ten tygodniowy vlog wyszedł, bo wiecie, że u mnie to różnie bywa. W każdym razie mamy wtorek i ja zaraz jadę do ortodontki i teoretycznie jestem umówiona na dzisiejszy dzień na ściąganie dołu aparatu. I zobaczymy, czy faktycznie będę ściągać, bo szczerze troszkę w to wątpię, ale zobaczymy. Będę się bardzo z tego powodu cieszyła, jeśli faktycznie go zdejmę, bo nie mogę się doczekać, aż pozbędę się tego aparatu, naprawdę. Więc co, pokażę Wam jeszcze mój outfit i będziemy jechać. Mam taką bluzę z House'a, nie wiem, czy ona jest dalej dostępna. No i do tego spodnie ze Stradivariusa. Za bardzo nie poszalałam z tym outfitem, wiem, ale to dlatego, że muszę założyć gorset, więc no, coś takiego mi zostało. Wróciłam już od tej ortodontki, byłam też na zakupach i zaraz Wam <laughs> zrobię haul zakupowy, ale to na razie nieważne. Wracając do tego aparatu, to zdjęłam dzisiaj ten dolny łuk i nie wiem, jak mam Wam to za bardzo pokazać, bo jak mówię, to bardziej widać mi te górne zęby, więc ładnie się do Was uśmiechnę. Tak, to był ładny uśmiech oczywiście. Chciałam po prostu, żebyście widzieli, że faktycznie tego dołu nie ma. Ale powiem Wam, że teraz mam takie uczucie, że czegoś w tej buzi nie ma, że czegoś brakuje, no bo no jednak nie ma tego aparatu, te zęby są teraz takie fajne, gładkie i nie mogę się doczekać, aż zdejmę górę, naprawdę. Mam też przyklejony ten taki stały retainer i zakładanie tego retaineru trwało naprawdę bardzo długo, bo no ja tam siedziałam tylko i odliczałam do końca, a samo zdjęcie aparatu to dosłownie chwila, bo pani tam podhaczała te zamki i wyjęła i nie ma aparatu, więc to zakładanie tego retainera było <laughs> okropne. Cieszę się, że w końcu coś się dzieje z tym aparatem i nie mogę się doczekać, aż zdejmę górę, ale tutaj sobie chyba jeszcze trochę poczekam, bo dalej mi ta siódemka nie wyszła. Za tydzień mam kolejną wizytę, tym razem u dentysty, nawet nie dentysty, tylko jakiegoś chyba takiego chirurga, żeby tam zobaczyć mniej więcej co i jak, bo możliwe, że będę miała nacinane dziąsło, czy coś tam. Nie wiem, ja się za bardzo na tym nie znam, więc nie będę wam tutaj mówić.
I takie podsumowanie, po prostu zdjęłam aparat, za niedługo będzie się coś działo z górą, nie mogę się doczekać, aż już w ogóle nie będę miała tych drutów i jest fajnie, bardzo się cieszę. No i może sobie przejdziemy do tych rzeczy, które kupiłam, bo troszkę tutaj ich mam, więc zaczynamy haul zakupowy. Pierwsza rzecz, czyli płyn do demakijażu oczu z Nivei, tak się prezentuje, kupiłam go w Rossmannie. Ostatnio parę osób się mnie pytało, czego używam do demakijażu oczu, bo ja używam tych takich wodoodpornych tuszy, więc używam właśnie czegoś takiego. Kolejna rzecz, czyli taki duszek. Mam wrażenie, że on jest też taki trochę urodzinowy i kupiłam go w T K Maxxie. Poszłam tam bardziej szukając takiej fajnej świeczki. Ona też była taka duszkowata i też takiej ozdoby duszek, tyle że on troszkę inaczej wyglądał. I chodzi mi konkretnie o to, co ma Lila Janowska. Ona też to kupiła w T K Maxxie, ale niestety u mnie tego nie było. Ja w ogóle nie ogarniam tego sklepu, ale cieszę się, że udało mi się znaleźć coś fajnego. Ja naprawdę nie rozumiem, jak ci wszyscy influencerzy znajdują takie fajne rzeczy w tym T K Maxxie, bo u mnie dosłownie nie ma nic. Kolejna rzecz, czyli taki duszek, on jest z Pepco i tutaj mamy takie miejsce na świeczkę, sobie tutaj ją fajnie wsadzę i będzie mi się tak świecił ten duszek i już chyba nawet mam plan, gdzie go dam. Kupiłam też coś takiego w Empiku, ponieważ już od dłuższego czasu chciałam sobie kupić tam, nie wiem, Vogue'a albo czy tak to się czyta, nie wiem. W każdym razie jakieś takie fajne, papierowe, ładnie wyglądające coś, żeby sobie dać gdzieś w tle do zdjęć. I akurat to mi się bardzo spodobało, stwierdziłam, że wezmę, tak się prezentuje, to jest jakieś wydanie urodzinowe, bardzo się z tego powodu cieszę, nie wiem, ja za bardzo się takimi rzeczami nie interesuję, mam to dopiero pierwszy raz. No i już ostatnia rzecz, czyli taki sweterek. Kupiłam go w sklepie Diverse i to jest moja w ogóle pierwsza rzecz z tego sklepu, bo jakoś tak nigdy za bardzo tam nic nie znajdowałam takiego, co by mi się spodobało, ale ten sweterek jest bardzo ładny i już wam go tutaj założę. <laughs> Tak on się prezentuje i może nie do końca ta bluzka, chociaż dobra, nic nie mówiłam, wygląda super. Jest fajny, taki jesienny, bardzo cozy i jestem zadowolona z tego zakupu, bo chciałam sobie kupić jakiś taki sweter ładny. No i to były już wszystkie rzeczy. Nie wiem, czy będę się do Was jeszcze dzisiaj odzywać przez to, że muszę się pouczyć na jutrzejszy dzień, więc jak coś to albo odezwę się wieczorem, albo <laughs> kolejnego dnia. Odzywam się do Was trochę później po to, by pokazać, jak te ozdoby sobie ułożyłam i tutaj jest ten taki duszek, który się fajnie świeci i tam jest ten drugi. Jego niestety nie dało się za bardzo tak podświetlić, więc ta świeczka jest obok, ale za to ten wygląda fajnie.
Witajcie kolejnego dnia. Ja już wróciłam ze szkoły i mamy godzinę chyba jedenastą, więc bardzo wcześnie wróciłam, a to przez to, że miałam odwołane lekcje, więc bardzo się z tego powodu cieszę. I w sumie w szkole nie działo się nic takiego ciekawego, co mogłabym Wam opowiedzieć, więc powiem Wam, że zauważyłam, że po tym zdjęciu tego dolnego łuku strasznie mam wrażliwe zęby na dosłownie wszystko. Nieważne co bym robiła, nieważne co bym piła, nieważne co bym jadła, to one mnie tak, może nie że bolą, ale jest takie nieprzyjemne uczucie. I okej, tak troszkę ono cały czas maleje, ale takie to jest troszkę dziwne, ale bardzo się cieszę, że w końcu się coś dzieje z tym aparatem. Nie mogę się doczekać, aż zdejmę górę, bo, bo jakoś tak, no za długo już chodzę w tym aparacie, już mi się przejadł. Naprawdę miałam bardzo dużo dzisiaj rzeczy w tym plecaku. Nie wiem, czemu nie poszłam w torebce. Nie pozdrawiam siebie. Kurier podejmie próbę doręczenia paczki. Przesyłka w doręczeniu. To jest moje ulubione powiadomienie i spokojnie, nic nie zamawiałam. Tym razem to nie jest żadna paczka zamówiona przeze mnie, jest to paczka ze współpracy, więc mega się jaram, bo jest naprawdę fajna. Ogarniam sobie teraz materiały na wypowiedź argumentacyjną z polskiego. Pierwszy raz będę coś takiego miała i nie mam pojęcia, za co się zabrać. Niby ten temat, który ja mam, pani z nami omawiała, ale no nie wiem, jak to wykorzystać, bo ja mam temat coś takiego jak miasto, czy jest to przestrzeń wroga człowiekowi, czy nie wroga i no tutaj po prostu są opisy Warszawy, że to jest jakieś takie o, tutaj jest jeszcze gdzieś Paryż i to ma być na podstawie lalki. I no nie widzę tego. Dostałam chyba jakiegoś chwilowego olśnienia i sprawdziłam Wam ten temat, żeby go dokładnie podać. I jest to miasto, przestrzeń przyjazna czy wroga człowiekowi. I tutaj na podstawie tej lalki wynikałoby, że no Warszawa jest nieprzyjazna, a Paryż przyjazny. I muszę jeszcze jakiś dowolny kontekst wybrać. Super się bawię. Naprawdę nie powiem, że nie. Nauczyłam się tego polskiego i też sobie to wydrukowałam, bo nie wiem, czy Wam wspominałam, ale możemy mieć te swoje notatki i tam się nimi wspomagać. Wiadomo, nie czytać, ale coś tam zerkać można. I też zaznaczyłam sobie tutaj zakreślaczem te rzeczy, które mogłabym ewentualnie zapomnieć i żeby sobie je przypomnieć, to żeby to było tak wyodrębnione. I myślę, że umiem.
Myślę, że będzie dobrze. Zobaczymy, czy w ogóle mnie pani przepyta z tego, bo no trochę tych osób do przepytania ma. I może Wam teraz pokażę paczkę, która mi przyszła. Przyszła mi wcześniej, ale nie nagrywałam przez to, że się uczyłam i stwierdziłam, że zrobimy to dopiero później, więc teraz do tego przechodzimy. Jest to paczka z Gosha i mamy tutaj między innymi taką paletkę. Mam nadzieję, że jakoś sensownie Wam tutaj pokażę te kolorki. Bardzo ładna i myślę, że nie zrobię sobie krzywdy tymi cieniami, bo ja za bardzo nie umiem malować oczu, nie umiem też robić kresek i chcę się nauczyć, ale jakoś tak mi nie po drodze. Kolejna rzecz jest to taki chyba żel do brwi, żel do laminacji brwi. Okej. Jest transparentny, tak się prezentuje. Jeszcze za bardzo nie patrzyłam na opisy tych kosmetyków, dopiero będę robić to później, ale bardzo fajnie. Ja mam mało produktów do brwi, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Oczywiście mamy też tusz do rzęs, który jest jakby najważniejszy w tej całej paczce. Prezentuje się w ten sposób i nie powiedziałam Wam tego wcześniej, ale te kosmetyki dorwiecie w Hebe. No i już dwie ostatnie rzeczy, czyli kredki do oczu wodoodporne. I ja uwielbiam kredki do oczu z Gosha, bo one dosłownie trzymają się cały dzień. Idę do szkoły, mam rano zrobione te oczy, tą linię wodną, wracam i dalej ona jest, a inne kredki się tak nie trzymają, pewnie przez to, że nie są wodoodporne, aczkolwiek i tak ostatnio za bardzo sobie tych linii wodnych nie robię, jak zresztą pewnie zauważyliście. Ale tutaj mamy kredkę w kolorze srebrnym i też czarny. No i to były już wszystkie rzeczy. Ja oczywiście bardzo dziękuję za tą paczkę. Mamy piątek, ja już wróciłam ze szkoły i można byłoby powiedzieć, że zaczynam weekend, ale wcale się z tego powodu nie cieszę, bo następny tydzień mam tak zawalony, mam tyle sprawdzianów i kartkówek, że mi po prostu się odechciewa, mam ochotę wstać i wyjść i nie wracać. I nawet Wam przeczytam, co mam na ten następny tydzień zadane. Dalej nie ogarniam tego dziennika i ostatnio jak o nim wspominałam, to widziałam w komentarzach, że no wielu osobom on nie odpowiada, co się dziwić, jest strasznie dziadowy. Ale wracając do tych sprawdzianów, to w poniedziałek mam między innymi diagnozę z polskiego po klasie drugiej. Do tego jakoś za bardzo chyba nie będę się przykładać, no bo to jest jednak diagnoza, z tego i tak ta ocena się do niczego nie liczy. I no na biologię się nie przygotowałam, matematyki akurat nie pisałam, więc to mnie, że tak powiem, ominęło. Więc tutaj też raczej sobie tak zerknę tylko do tego zeszytu, żeby nie napisać tam jakoś tak ultra słabo, ale nie będę za bardzo się do tego uczyć. Potem we wtorek mam kartkówkę z angielskiego ze słownictwa, w środę mam jakąś pracę w parach z całego działu z fizyki, a w czwartek mam sprawdzian z biologii z dwóch działów, bo były one krótkie i pani stwierdziła, że je połączy. Nie za bardzo podoba mi się ten pomysł, wolałabym napisać dwa sprawdziany, bo no jednak byłoby chyba lepiej. Bardzo mi się to nie podoba, szczególnie, że przez ostatni czas udawało mi się dodawać tak filmiki, że były one dwa razy w tygodniu, gdzieś tak pod koniec i na początku, bo przez weekend sobie coś nagrywałam i nie wiem, czy mi to teraz wyjdzie.
Zobaczymy, ale no. Wyjęłam sobie książki, z których będę musiała się uczyć i niby jest tego mało, ale patrząc na to, że tutaj muszę ogarnąć cały dział, tutaj dwa działy, tutaj cały rok i tutaj pewnie, nie wiem, ze sto słówek albo trochę więcej, to no jest tego troszkę i na pewno nie będę się nudzić. Idę teraz montować ten filmik, więc to raczej będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku gdzieś tak na początku tygodnia, że uda mi się jednak to nagrać, no ale jak mi się nie uda, no to wiecie czemu. I to na tyle, więc pa pa!